Mam nadzieję, że nie będzie mi w tym jakoś ultra ciepło. Chociaż jak znam życie, to będzie. Tak, ja wiem, jak wyglądam, ale jakby w co innego ja bym się mogła ubrać. Jakby, sorry. Omawiamy dzisiaj styl Dark Academia i ja musiałam się ubrać w tym stylu, bo kocham go. Ja jestem nienormalna trochę, jeśli chodzi o planowanie, tak tu też nie mogło się obejść bez zaplanowania sobie, o czym mam powiedzieć. Bardzo dużo dostawałam komentarzy, że o, ale mi się podoba styl Dark Academia, ja nie wiem, gdzie się tak ubierać, o. Także dzisiaj pokażę Wam przewodnik po stylu Dark Academia, co kupić, na co zwrócić uwagę, gdzie to znajdziecie i cóż, zaczynamy. Tak, po tym niesamowitym wstępie możemy chyba w końcu zacząć. Hej, jestem Natalia i witam Cię na tym kanale. Dark Academia to estetyka, bardzo, bardzo powiązana z wyższą edukacją, z wyższym wykształceniem. Generalnie chodzi o czerpanie radości z nauki, pogłębiania wiedzy, elitę. Jedną inspiracją dla tego stylu może być tutaj film Kill Your Darlings z Danielem Radcliffe'em. Z literatury polecam Secret History Donny Tartt, z filmów i nie tylko Dead Poets Society. I no cóż, Harry Potter. Możemy w końcu przejść do ubrań. O co tutaj chodzi? W co my się będziemy w ogóle ubierać w tym stylu? To będą właśnie oversize'owe marynarki, kamizelki, koszule, krawaty, garniturowe spodnie. Z butów najlepiej się nadadzą martensy, ale również oxfordy, loafersy i tego typu rzeczy, także... Dobra, ja wiem, że z każdym filmikiem design tego pokoju się zmienia. Jestem tego świadoma, ale ignorujmy to, bo chyba to jest taki spoko kadr, także tak na razie zostawimy. Okej, więc do pierwszej stylizacji dobrałam zestaw garniturowy w brązowym kolorze. Tak naprawdę ciężko nazwać go zestawem, bo to osobno kupiłam. Tego typu spodnie kupicie na pewno w Zarze, w H&M-ie, w Reserved. Są dostępne wszędzie, ale polecam sprawdzić też na Vinted czy w Lumpeksach. To będą raczej wymagały zwężenia, ale naprawdę tam znajdziecie je w dobrych cenach, z dobrym składem. Spodni nigdy nie brakuje, także polecam tam sprawdzić. I do tego marynarka. Ta marynarka to jest taki totalny vintage, bo zabrałam ją mojej babci. Do tego dobrałam białą koszulę, czarny krawat. Z butów założyłam właśnie moje loafersy z Zary. Zapomniałam wspomnieć o pasku do spodni. Nie jest on kluczowym elementem, ale wiadomo, nadaje trochę tego bardziej akademickiego wyglądu. Fajnie, fajnie wygląda, fajnie. Jeśli chodzi o torebki, dodatki, to najbardziej polecam właśnie torby listonoszki. To jest, o, esencja tego. Są raz, że przepiękne, a dwa, to idealnie nadają się do tego stylu. W tym przykładzie możecie też zamiast marynarki wykorzystać po prostu oversize'owe swetry. Tutaj ubrałam mój taki w romby. Lećcie na Vinted, szukajcie na Vinted. W opcji numer 2 wybrałam spodnie w kratę, również garniturowe, do tego brązowy golf. Tego nie wiedziałam, ale ostatnio na TikToku zostałam uświadomiona, że albo pasek, albo szelki. Dobra, one trochę przeczą same sobie, bo szelki są raczej po to, żeby podtrzymać spodnie, a moje spodnie są na mnie perfekcyjnie dobre, ale cóż.
Jeden z fajniejszych płaszczy z Reserved, on jest w takim kolorze ciemnym, granatowym. Bardzo fajnie oddaje ten vibe. Oczywiście torba listonoszka i do tego dobrałam martensy, niskie na platformie. Tak, ja wiem, jak to brzmi, niskie na platformie, czy ty masz udar. One są po prostu niskie na platformie, tu Wam wkleję ich zdjęcie. W kolejnym outficie również spodnie garniturowe, jednak to jest taki... No, mi ten styl najbardziej kojarzy się ze spodniami garniturowymi, dlatego też dobierałam tak właśnie te outfity. Do tego dorzuciłam czarną koszulę i kamizelkę, które są teraz tak naprawdę bardzo popularne, także nie powinniście mieć problemu ze znalezieniem jej w sklepie. To jest kelner. Tak, to jest kelner. Nie, nie będę tego zapinać. Oczywiście to nie tylko garniturowe spodnie, nadadzą się też zwykłe dżinsy. Dlatego dobrałam marynarkę w kratkę i taką ciemną granatową koszulę. Ogromna zmiana, zrobiłam kucyka. Oczywiście z butów loafersy w każdym outficie pojawia się ta torebka właśnie, bo najlepiej oddaje vibe Dark Academy. Także postanowiłam ją wykorzystać w każdym ficie. Ten outfit jest już trochę bardziej w stylu Forest Academia slash Green Academia. Tego krawat w takiej jakby liście. Koszula jest w kolorze właśnie takim kaki, ciemnym zielonym. Czapka jest... bardzo pasuje do stylu Akademii, także pomyślałam, że zmieszczę ją w tym outficie. No idealnie oddaje ten vibe, ja ją kupiłam akurat w TK Maxie. Zaraz takie znajdziecie, postaram się coś znaleźć podobnego. Jeansy to dobrałam takie właśnie cygaretki z Zary, a buty to chyba Ryłko. Bardzo też świetnie oddające ten vibe. Trochę się czułam w tym outficie jak taki mały chłopiec, ale moim zdaniem i tak wyszło naprawdę fajnie. I ostatnią opcję stwierdziłam, że a dobra, zrobię spódnicę. Sorry za to, że światło się zmienia, ale no niestety jeszcze nie umiem kontrolować pogody. Ubieranie się w stylu Dark Academia nie nadaje mi nagle magicznych mocy z Hogwartu, no pff. Ja bardzo lubię tą spódnicę, uwielbiam ją. Jeśli obserwujecie mnie na TikToku, wiecie, że ona jest wszędzie, prawie. Dobrałam ocieplacze na kostki, ale sprawdzą się właśnie skarpety. Szarą koszulę i zamiast krawatu możecie użyć również wstążki pod kołnierzyk, bo jednak ona nadaje takiego akademickiego wyglądu. Sweter jest fajnym rozwiązaniem właśnie na zimę czy też jesień. A ten z pomponami dobrałam raz, bo jest na moim Vinted. A dwa, to daje to taki vibe takiej Chaotic Academy. To też jest inna jakby taka odłam. Nie będę się w niego zagłębiać, bo jakby tematyka Akademii jest niesamowicie interesująca i nie chcę tego robić wszystko w jednym filmiku, bo to będzie po prostu trwało półtorej godziny. A ani wy, ani ja tego nie wytrzymamy, więc po prostu skupię się dzisiaj na Dark Academy, ale tak, tego typu sweter świetnie się sprawdzi w Chaotic Academy, jeśli na przykład wolicie ten styl. Jak widzicie, koszule się sprawdzą w każdym jednym kolorze. Ta jest w ciemnym szarym, była granatowa, była czarna, była biała, brązowe też jeśli macie. Świetne będą. Mam nadzieję, że wystarczająco dla Was wyczerpałam ten temat. Jeśli nie, to dajcie znać, czy chcecie drugą część, bo chętnie się doedukuję. Chętnie czegoś poszukam na ten temat i znajdę nowe outfity. Tak sama idea Dark Academy jest znacznie głębsza i tutaj jakby No, ciekawy temat. Bardzo Wam polecam tą książkę, bo słyszałam o niej same dobre rzeczy i aktualnie ją czytam i jest naprawdę, zapowiada się dobrze. Jeśli nie chcecie kupować tych ubrań w sieciówkach w normalnych cenach, na moim Vinted znajdziecie wiele rzeczy tego typu. Polecam Wam również stronę Lamoda, gdzie znajdziecie po prostu, możecie segregować według marki czy kategorii ubrania. Mnóstwo dostępnych ofert z różnych sklepów, także też polecam sprawdzić. Już w momencie, kiedy to nagrywam, jesteśmy 2 tygodnie przed Black Friday, także jest spora szansa na upolowanie fajnych rzeczy w fajnych cenach. Fajnym też sposobem na odtworzenie tego stylu jest po prostu moodboard na Pinterestie. Jeśli nie chce Wam się tworzyć, nie chce Wam się szukać i jej budować, to wpadajcie na mojego Pinteresta, tam jest cała tablica w tym stylu, także możecie tam się inspirować również. Standardowo zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie wrzucam więcej modowego kontentu. Cóż, dzięki za oglądanie i do zobaczenia!